Słuchajcie, miałem ostatnio mocne OB, OB, które można nazwać podróżą do jakiegoś kosmiczno-astralnego szpitala, do takiej placówki, która no jest czymś na kształt lecznicy, czymś na kształt bazy, która nas wspiera, leczy. Wszystko wyglądało w ten sposób, że na początku miałem normalnie swój pokój, prawda, po wyjściu widziałem szczegóły, meble, okna, jakieś przedmioty. No ale wyskoczyłem przez okno i wyraziłem intencję dostania się do jakiegoś ciekawego miejsca, prawda, w astralu. Więc przede wszystkim poczułem za sobą taki wiatr, taki coś na kształt, prawda, ognistej siły powietrza, które zaczęło przyspieszać ten lot ze mną. No i po, nie wiem, kilku minutach lotu, który był taki dość nierówny, bo tak mną zarzucało, pojawiłem się przy jakimś takim dużym bardzo budynku ze szklanymi szybami. Wleciałem w ten budynek. No i tam był jakby taki hol, tylko że to było, co ciekawe, to było już na którymś piętrze, to nie było na parterze, to było dość wysoko. Więc pewnie ten budynek był podzielony na jakieś części. Natomiast no, w każdym razie był to hol, gdzie była recepcja i tam podszedłem do niej. Tam była jakaś kobieta, która zaczęła mi tłumaczyć, że znalazłem się właśnie w szpitalu dla osób, które mają problemy, gdzie trafiają wszyscy co jakiś czas. Zacząłem się pytać, ale jacy wszyscy? Zacząłem się dopytywać, prawda? W międzyczasie patrzyłem, a tam chodziło duża, duża liczba ludzi, różnego rodzaju istot, o różnym kolorze skóry, o różnej wysokości, różnych dziwnych ubiorach również. I zauważyłem, że na przykład to, co przykuło moją uwagę, to taka kobieta, która była nieco, nie wiem jakby to nazwać, srebrno-niebieska, miała taką bardzo dziwną właśnie skórę, przyszła z taką jakby teczką i zaczęła mi tłumaczyć, że trafiają tutaj również ludzie, którzy żyją i pewne części nas samych trafiają w te miejsce, żeby się podleczyć, podreperować. Zaczęła mnie po tym kompleksie oprowadzać, on był bardzo nowoczesny. Widziałem różne i szare istoty, i takie zielone, i z jakimiś jakby lekkimi trąbkami.
Kiedy się wchodziło w korytarze, to wyglądało w ten sposób, że ściany pomiędzy, takie, no ściany, które były ścianami od tych sal, w których leżeli pacjenci, były szklane. No i tam zawsze ogólnie było bardzo nowocześnie tam. Te ściany były szklane, tam widać było, że wszyscy się cieszyli, wszyscy byli zadowoleni, nikt tam nie umierał. Personel chodził zadowolony, głównie chodzili w białych ubraniach, natomiast była jakaś część ludzi, która miała na przykład jakieś takie różne kombinezony, natomiast ja potem musiałem zlecieć na dół. Tam kolejny taki niebieski człowiek kazał mi za sobą pójść. Zszedłem, no i to był jakby taki plac przed tym szpitalem. Natomiast jakby naprzeciwko nas były jakieś inne budynki, takie bardziej stare, kamienice, dość daleko. Powoli zaczynał się zachód słońca i jakby ja byłem przed tymi ludźmi, którzy byli wyleczeni, tak to zrozumiałem, i oni się strasznie cieszyli, zadowoleni byli, śmieli się, tych ludzi było około 30. Było kilka również szarych takich istot znowu. No i przede wszystkim ja byłem jakby czymś ładowany, jakąś energią, tak to mogę nazwać, jeszcze przez tą właśnie istotę, która mnie przyprowadziła w te miejsce. Nie wiem, mogło to trwać z pół minuty i po czym dołączyłem samoistnie jakby do tej grupy. Tak jakby cieszyłem, radowałem się razem z nimi. No było też bardzo ciepło, prawda? I mam już tak nie pierwszy raz. Kiedyś miałem również w ten sposób, że zleciałem w taki jakby kliniczny podjazd, taki jak mają szpitale na helikoptery i tam dosłownie zielony kosmita z dużymi oczami, dość niski, zaprosił mnie do środka i opowiadał mi tam bodajże o jakichś planach związanych dalej z ludźmi. Też były podobne tego typu mechanizmy, resztę odpowiem Wam w następnych odcinkach.